Witam Was serdecznie. Zaczynamy nagranie z cyklu Jak otworzyć zyskowną transakcję i dzisiaj będzie to zyskowna transakcja w platformie Binance Futures. <clears throat> Otóż nie wiem, czy pamiętacie, w ostatnim nagraniu wspominałem, że w strukturze wewnętrznej Bitcoina doszukuje się układu, który pokierowałby dalej cenę w dół. Natomiast <clears throat> paradoksalnie znalazłem taki układ, który nie kieruje ceny w dół, lecz kieruje cenę w górę. Ten układ wczoraj dokładnie w tym miejscu zadziałał. Zadziałał zgodnie z moją metodologią, wybijając cenę z poziomu czternaście tysięcy osiemset czterdzieści, oczywiście okolice do piętnaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt sześć. Teraz tak, jeśli ja w długoterminowej analizie się mylę, co w tej chwili nie robi mi tu dla mnie żadnego znaczenia, to cena powinna jeszcze raz pozwolić mi na dołączenie tutaj do wzrostu. W związku z czym ja ten wzrost będę próbował złapać i będę próbował go złapać dwukrotnie na tych dwóch przeze mnie wyznaczonych poziomach. Jak widzicie, to, to jest piętnaście tysięcy sześćdziesiąt siedem i piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt. Podejmę dwie próby wejścia w rynek. Mamy platformę. Ja akurat korzystam z tej usługi, którą się instaluje, czy z tej aplikacji, którą się instaluje na dysku. Uważam, że sprawuje się całkiem nieźle. Nie jest to oczywiście instrukcja obsługi tej giełdy, chociaż sam tak naprawdę w Binance <clears throat> poruszam się od niedawna, od kiedy dźwignie w, w platformach handlowych, brokerskich zostały bardzo mocno zmniejszone. No i cóż, jak zresztą pamiętacie z poprzednich nagrań, tysiąc jednostek, w tym przypadku to jest U S D T, to jest mój stan handlowy na start. Ja sobie teraz naniosę tę linię, <clears throat> może jeszcze tutaj zmniejszę ten interwał na piętnaście minut. Naniosę sobie za chwilę poziomy, które wymierzyłem w platformie TradingView. Tak, tam dokonuję pomiaru, tu będę zajmował pozycję. No i za chwilę przystąpimy do handlu. Jak wiecie, mogę ustawić tutaj zlecenia oczekujące w sytuacji, gdyby na przykład było tak, że nie będę mógł być przy wykresie i ustanowić dla tych zleceń odpowiednie wartości stop loss. Natomiast <clears throat> zawsze lepiej jest no, być przy tym wykresie i obserwować dynamikę zachowania ceny w, w wybranym poziomie, tak? Ponieważ wtedy możemy kontrolować tą transakcję, możemy dołożyć do tej transakcji jeszcze odpowiedni wolumen, zwiększając go, możemy e, przesuwać stop loss na break-even lub w ostateczności, jeżeli dzieje się coś złego, czyli brakuje reakcji dynamiki na naszym poziomie, po prostu zamknąć ją jeszcze przed stop lossem i uchronić ją przed niepotrzebną stratą.
Dobrze, zwróćcie uwagę, że właściwie te poziomy mam naniesione tutaj, w związku z czym <clears throat> w związku z czym nie muszę tak, nie mam takiej potrzeby, żeby ustawiać sobie linię na, na platformie handlowej. Wystarczy tylko, że sczytam poziomy, które, które mam na TradingView i ustawię po prostu dla tych poziomów odpowiednie transakcje. Tutaj w pozycji terminala do zawierania transakcji mamy opcję limit i opcję market. Przyznam Wam się, że doświadczenia z rynku Forex, które wyniosłem, mówią mi, że w chwili, kiedy musimy w sposób szybki zająć pozycję handlową, to znaczy cena znajduje się tam, gdzie chcemy, żeby się znalazła i z którego chcemy, żeby zawróciła, to <clears throat> moje doświadczenie podpowiada mi, że unikać należy sytuacji ustawiania pozycji limit, takich, w których może się okazać, że cena za szybko nam ten poziom przeskoczy, albo nie wiem, zabraknie wolumenu, albo cokolwiek, cokolwiek innego się wydarzy. Ja w takich sytuacjach zdecydowanie używam opcji market. Oczywiście ktoś teraz zarzuci mi, no ale przecież to jest droższe i tak dalej. Słuchajcie, nie ma dla mnie to absolutnie i nigdy nie miało dla mnie to absolutnie żadnego znaczenia. Jeżeli ja w sposób sukcesywnie poprawny zam-, e, zamieszczam pozycję, otwieram transakcję, to to, że ja zapłacę trochę więcej prowizji z tego tytułu, że za ten komfort, że robię to od razu, zupełnie mnie to nie wzrusza. Natomiast ta różnica, ja nawet jej nie liczyłem. Po prostu to jest, wiecie, to jest tak jak, to są kwestie tak istotne jak, nie wiem, wydawanie przez panią w sklepie reszty w, w miedziakach, czyli w groszach. Coraz częściej, nie wiem, czy wy tak robicie, ja tak robię, po prostu te, ten grosz, czy, w, czy dwa, czy w tamtą, to już po prostu mówię pani, że już proszę mi nie wydawać, albo one same dają mi zawyżoną wartość. Po prostu jest kwota nieistotna z punktu widzenia rentowności naszej transakcji. Dlatego nie skupiajmy się na rzeczach drobnych, skupiajmy się na rzeczach ważnych. To ważne rzeczy będą nas na powierzchni utrzymywać, a nie pod powierzchnią. Druga opcja <clears throat> to, tak jak wspomniałem, zlecenie oczekujące. W tym, w tym przypadku usta-, ustawimy zlecenie limit, czyli pozycja, w której w momencie, kiedy cena do niej dotrze, powinna się po prostu otworzyć. Dla <clears throat> pojedynczej transakcji ustalimy wolumen na dziesięć procent kapitału, jaki posiadam, czyli za tyle dokonamy zakupu. I w tym przypadku ustawimy stop loss. Tak, zlecenie będzie na cenie piętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt. Daję kilka dolarów zapasu, ponieważ giełdy potrafią się zachowywać różnie od siebie. <clears throat> I do tego stop loss przy piętnastu tysiącach stu dolarów. Otwieram zlecenie.
Moje zlecenie w tej chwili pojawiło się jako zlecenie otwarte, natomiast jeszcze nie zawarta pozycja, czyli zleciłem, otworzyłem zlecenie oczekujące. Tutaj ta zielona linia to jest poziom tego zlecenia. W chwili, gdy cena tu dotrze, zlecenie się otworzy. Również za tym zleceniem otworzy się mój stop loss, który będzie tu, gdzie w tej chwili <clears throat> utrzymuję kursor. I tak wygląda pierwszy poziom, który został ustalony. Teraz otworzymy drugi poziom. Również dziesięć procent transakcji, dziesięć procent portfela. Cena piętnaście tysięcy osiemdziesiąt, także z tolerancją. I stop loss, zobaczmy, piętnaście tysięcy równo. Ok, wszystko gotowe. Jeszcze raz dziesięć procent. Otwórz long. I w tej chwili mam dwa zlecenia oczekujące. Oczywiście dla mnie komfortem wysokim byłoby, gdybym te pozycje otwierał samodzielnie. Natomiast gdyby się okazało, że z jakichś przyczyn nie mogę przy-, być przy wykresie, one otworzą się automatycznie. No i obserwujemy, co będzie dalej. W międzyczasie mogę skorzystać z funkcji kalkulatora. W tym kalkulatorze w pierwszej zakładce P N L <clears throat> ustalam sobie parametry dla mojej transakcji, które zleciłem, czyli cena wejściowa to jest piętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt, cena wyjścia, czyli w tym przypadku mój stop loss, który ustaliłem na piętnaście tysięcy sto i wolumen, jakim tutaj operuję, mm, jest poniżej, widoczny w tym polu zero dwa dziewięć osiem. zero dwa dziewięć osiem. Oblicz. Jak widzicie, w pojedynczej transakcji tracę jedynie niespełna osiemnaście dolarów. To jest dla pierwszej transakcji, dla drugiej już liczymy zero osiemdziesiąt i stop loss na piętnaście tysięcy. Wolumen nieco inny, trzy dwa dziewięć. <clears throat> Oblicz. W drugiej transakcji wychodzi mi dwadzieścia sześć dolarów, także dla obu transakcji możecie sobie to policzyć. Ryzyko jest niezbyt wielkie, natomiast miejsce do wzrostów jest całkiem, całkiem przyzwoite, choć nie należy do najsilniejszych, jeśli chodzi o moją analizę techniczną. Natomiast wydaje mi się, że powinny tutaj się reakcje pokazywać. Ja zostawię teraz te zlecenia oczekujące, natomiast jeśli cena dotrze do moich poziomów, to otworzę, postaram się jeszcze otworzyć drugą pozycję ręcznie, dodatkowo, tak żeby część zostawić na odreagowanie, na zysk, a część po prostu spróbować doprowadzić do wierzchołka.
W tym układzie <clears throat> zużyłem, można powiedzieć, że paliwa za sto dziewięćdziesiąt dolarów. Może nie tyle zużyłem, co tyle, tyle wymaga mój, moja transakcja, wymaga te, takiego depozytu ode mnie. Czyli pozostawiam spokojnie w kwocie, którą operuję, wolno osiemset dziesięć dolarów. Natomiast ryzyko, tak jak pokazałem Wam przed chwilą, wynosi tam około siedemnastu i około dwudziestu paru dolarów na, na te dwie transakcje. Popatrzmy jeszcze, jak to wygląda na wykresie większym. Czyli w TradingView są to te dwa poziomy. Ten i ten. I to jest akurat mm, platforma, która odzwierciedla mi Binance oraz Binance jako Binance w notowaniach do, do, do Tethera jest tutaj. Także będę sobie obserwował teraz nie wykres, który widzieliście przed chwilą, ponieważ to jest, uważam, że to jest tylko platforma transakcyjna, wykres powinno się czytać tutaj. <clears throat> I będę obserwował, w którym momencie te poziomy zostaną zaliczone. W tej chwili otworzyłem ręcznie pozycję długą. <clears throat> No i obserwujemy, co się będzie działo dalej. <clears throat> Cena bardzo ładnie reaguje, czyli w poprawny sposób zareagowała na mój buy. Już w tej chwili w P N L widzę po lewej stronie, jaki jest mój profit, ile on wynosi. Mogę sobie zajrzeć też w pozycje otwarte. To jest B T C U S D razy pięćdziesiąt, rozmiar pozycji, <clears throat> a także zysk, zobaczcie, sześćdziesiąt dolarów przy ryzyku z jednej transakcji kilkunastu dolarów, to już jest coś fajnego. Ale spróbujemy to podtrzymać dalej. Ja jestem tutaj bardzo mocno optymistycznie nastawiony, że pojadą, pojedzie cena wyżej. Ewentualnie wróci, żeby zaliczyć drugi poziom, także najwyżej poświęcę jeden stop loss. Mogę ewentualnie zabezpieczyć się przed stratą, uwaga, aż trzydziestu dolarów, przesuwając stop loss pod dołek tej świecy, która tutaj się w tej chwili narysowała. A ten dołek wygląda w taki sposób na platformie, czyli mogę go teraz, widzę, gdzie skąd już nastąpiło zawrócenie. Uważam, że cena nie powinna, jeżeli ma to być typowa reakcja na poziom, to nie powinna zejść poniżej już tego poziomu, jeżeli ta reakcja będzie prawidłowa. W związku z czym łapię ten poziom cenowy piętnaście sto trzydzieści sześć, wchodzę w, mój, w edycję mojego stop lossa, mogę go anulować i jeszcze raz pisać piętnaście sto trzydzieści pięć wpiszmy. Likwiduję swoje ryzyko do czternastu dolarów. Jak widzicie, kolejna świeca jest, <clears throat> zaczyna się robić zielona, także jeszcze chwilę przestawię swój stop loss na poziom mojego zakupu. W tym momencie zapomnę o jakimkolwiek ryzyku. Moja strata będzie wynosić maksymalnie zero. E, no i dalej niech się dzieje co chce.
Uwaga, cena nie jest zbyt dynamiczna, w związku z czym to, co teraz robię, to keszuję ten zysk pięćdziesięciu dolarów, zamykam transakcję i kończę imprezę. Taki strzał sobie po prostu zrobiłem. E, jeszcze dzisiaj zamierzam wypłacić te pieniądze, wydać i zapomnieć. Za chwilę cena dojedzie do mojego drugiego poziomu. Mm. No i będziemy chcieli w tym poziomie również wziąć udział. Także liczymy na otwarcie. Jeszcze nie dotknęła, także czekamy. Tak to wygląda na, <clears throat> na platformie TradingView. Ten poziom jeszcze nie został zaliczony. Na kolejnej giełdzie również nie został zaliczony. Na Coinbase również nie został zaliczony. Tak, tak w tej chwili wygląda moja transakcja z drugiego poziomu. Czyli zielona linia to jest buy, stop loss nieco poniżej, ryzyko około siedemnastu dolarów. W tej chwili z drugiej pozycji to jest dwadzieścia dziewięć i pół dolara. Mam trochę już trudności z nagrywaniem, ponieważ wpadł mój syn z przedszkola, także <laughs> będę musiał chyba kończyć tą zabawę. Co nie znaczy, że kończę transakcję. Później pokażę Wam, jak to się ewentualnie wszystko zakończyło. No i cóż, minęła doba. Mamy w tej chwili jedenastego listopada, godzina dziewiętnasta. Od kiedy otwierałem swoją transakcję. No nie mam lekko w nagrywaniu, ponieważ mój syn dzisiaj jest cały dzień ze mną, więc <clears throat> naprawdę jest to kłopotliwe. Więc szybko powiem Wam tylko, co się wydarzyło od momentu wczorajszego zajęcia pozycji. W tej chwili tak wygląda wykres Bitcoina. To jest wysoki interwał. Ja przed chwilą zamknąłem swoją transakcję, niestety robiłem to z telefonu, <clears throat> byłem poza domem, ale zajrzyjmy, zajrzyjmy teraz na niskim interwale, jak zrealizował się mój scenariusz. Schodzę na cztery godziny, już widzicie mniej więcej, gdzie jesteśmy. To jest ten cały cykl, <clears throat> o którym mówiłem, w którym cały czas doszukiwałem się układów spadkowych, a znalazłem dwa wzrostowe. W pierwszym nie było mnie przy wykresie, w związku nie zająłem pozycji i drugi, <clears throat> który na waszych oczach zrealizowałem. Teraz popatrzcie dokładnie, spróbuję jeszcze raz to zbliżyć. <clears throat> Może nawet wejdę na M piętnaście. To są te dwa miejsca. Pierwsze miejsce było tutaj, to było moje pięćdziesiąt dolarów, które skeszowałem. Ponieważ widziałem, że brakuje dynamiki, uważałem, że cena wróci do mojego drugiego poziomu. I to jest, zobaczcie, w punkt. Mogę to jeszcze podświetlić. To miejsce na wykresie.
które było, było moim poziomem zakupowym. Co się stało później? Zobaczcie. Stało się to. Pokazywałem Wam zysk tylko na platformie, którą celowo ustawiłem do nagrań. Ona zawiera tysiąc punktów, jak każda, którą będę prezentował w nagraniach, po to, żeby zobaczyć, że z jednego tysiąca punktów można naprawdę generować bardzo fajne zyski, jeśli wie się, w którym miejscu wejść w punkt perfekcyjnie przy ponoszeniu bardzo małego ryzyka i zoptymalizować swój maksymalny profit. Jeśli chodzi o moment, który wybrałem, to był to idealnie ten wierzchołek. Jak widzicie, ten wierzchołek przed chwilą został muśnięty i od razu cena poszybowała w dół. To nie znaczy, że ja w analizie długoterminowej cokolwiek zakładam. Oznacza to mniej więcej tyle, że ten profit, który dostałem razem z tym wierzchołkiem, jest dla mnie jak najbardziej satysfakcjonujący. I tyle. Będziemy obserwować, co będzie dalej. Będziemy robić kolejne transakcje. Myślę, że już niebawem założę jakąś grupę, ponieważ kilka osób handluje razem ze mną i już w tej chwili mogli się cieszyć razem ze mną tym swingiem wzrostowym oraz profitem, który z tego wynika. Także z czasem na pewno dojdziemy, dojrzeję do tego, żeby tą grupę otworzyć i zaprosić Was do niej. Póki co kończę to nagranie i trzymajcie się, udanego wieczoru. Pozdrawiam.